Już nie musimy tak zwanych godzin czarnkowych wypracowywać, Szanowni Państwo. Również dla dyrektorów taka gratka, iż organ prowadzący może powierzyć bez konkursu na kolejną kadencję funkcję dyrektora szkoły czy też przedszkola. Także w tym szkoleniu znajdziecie Państwo informacje na temat awansu zawodowego, też znajdziecie informacje o w umowach cywilnoprawnych, w placówkach niepublicznych. Też, Szanowni Państwo, znajdziecie informacje, jak wyliczyć stawkę za godzinę ponadwymiarową, czy też doraźnych zastępstw. Mam nadzieję, Szanowni Państwo, że tym zachęcę Was do skorzystania ze, z przygotowanego szkolenia.